Biegł ulicami Warszawy, pokazując swoją odporność i psychiczną, i fizyczną, podkreślając, jak ważna ta odporność fizyczna i psychiczna jest także do prowadzenia polityki bezpieczeństwa największego mocarstwa na świecie.
Bilateralnie do stolicy to przyjeżdża tylko do Warszawy i odbywa tylko spotkania w Warszawie. I to jest
Wie pani, co jest dzisiaj potrzebne Ukraińcom najbardziej? Dzisiaj rozmawiałem z Ukraińcami. Dzisiaj rozmawiałem z Ukraińcami. Najbardziej dzisiaj Ukraińcom potrzebne jest, wie pani co, zawieszenie działań zbrojnych. Ukraińcy nie chcą każdego ranka budzić się w strachu, czy leci bomba, czy nie leci bomba.
Z Putinem w ten czy inny sposób wszyscy współpracują.
My też musimy współpracować?
Powiem tak, prędzej czy później wrócimy do momentu, w którym będziemy musieli jakoś normalizować te stosunki.
Na trupie Ukrainy?
Nie będzie moim zdaniem żadnego trupa Ukrainy, ale Ukraina będzie zniszczona i poraniona. W jaki sposób się ta wojna zakończy, w olbrzymiej mierze będzie decydowało się poza Polską.
Czy równie mocno oklaskiwałby pan w polskim Sejmie wraz z kolegami Donalda Trumpa, krzycząc Donald Trump, tak jak było to tuż po wyborach w polskim Sejmie? Dość bezprecedensowa sytuacja, kiedy polscy politycy skandowali nazwisko zagranicznego przywódcy. Pan również na stojąco.
Oczywiście tak, dlatego że jeżeli chodzi o relacje z Polską, Donald Trump pokazał w pierwszej kadencji, kiedy był prezydentem, że jest przyjacielem Polski.